Dzisiaj chciałabym pogadać z wami o tej gorszej, czyli toksycznej części community T F dwa. W tym filmie podejmę tematy takie jak: czy tych ludzi jest dużo, co sprawia, że są toksyczni, jakie są główne typy owych toksyków i tak dalej. Zapraszam do oglądania. W T F dwa gram od dwa tysiące szesnastego roku i mam w nim około trzy i pół tysiąca godzin. Jedni mogą powiedzieć, że dużo, inni, że mało, jednak według mnie wystarczająco dużo, żeby móc dobrze poznać community T F dwa. Od razu zaznaczę, że gram głównie na casualu, czyli trybie swobodnym, ale mam również doświadczenia z serwerów społeczności. Zacznijmy od casuala. Co zaobserwowałam? Że w grach raczej spotykam normalnych ludzi, a nawet bardziej w stronę pozytywów niż negatywów.
Seven down, get the sentry push.
Thank you.
Hey guys, have we even touched the control point yet?
No, we have not.
Zanim jednak wskażesz palcem i powiesz, a bo jesteś kobietą, to po pierwsze, kobiety w T F dwa to zupełnie inny temat, który podejmę w innym filmie, a po drugie, większość z moich trzech i pół tysiąca godzin w grze to gra pod nickiem Evelyn of Destruction, bez serduszek, bez awatara epatującego różem i tak dalej. Evelyn to zarówno imię męskie, jak i żeńskie, o ile ktoś w ogóle wie, że to imię, więc często zanim powiedziałam coś na voice chacie, nikt nie wiedział, że jestem kobietą, a voice chatu używam od wielkiego dzwona. Sentry down. No i dużo ludzi myśli, że jestem dziesięcioletnim chłopakiem.
Shut up, you're five.
There's still one left.
Bro, aren't you like eleven, bro? Shut up.
A teraz wróćmy do tematu. Mówiłam, że spotykam więcej pozytywnie nastawionych ludzi i naprawdę tak uważam. Wiadomo, często większą uwagę zwraca się na toksyków, czyli na tych, co krzyczą najgłośniej, ale nawet i takich jakoś dużo nie widzę w grach. Nawet na potrzeby tego filmu od kilku miesięcy staram się nagrać jakieś toksyczne zachowania i wcale nie nagrałam ich dużo.
We need power class.
Shut up, you
Nope. Nope.
W porównaniu z innymi grami T F dwa wypada to naprawdę dobrze. Gdyby tak nie było, nie grałabym w tą grę. Na przykład z LoLa zrezygnowałam po kilku grach ze względu na toksyczność i w sumie LoL czy Dota może być dobrym przykładem, dlaczego T F dwa wcale nie jest toksyczne. W LoLu czy Docie błąd gracza jest czymś, co wpływa negatywnie na cały zespół i daje przewagę wrogowi. W T F dwa, w grze, gdzie mamy dwanaście kontra dwanaście, nawet jeżeli kilku graczy nie będzie miało pojęcia, co robi, to zespół na tym jakoś bardzo nie straci. Tak naprawdę większość gier jest definiowana poprzez umiejętności kilku graczy z góry tabeli, a reszta równie dobrze mogłaby być A F K i wielkiej różnicy by to nie zrobiło. W LoLu czy Docie pięć kontra pięć, z czego jedna osoba jest nowicjuszem, robi ogromną różnicę i wywołuje frustrację u innych, która objawia się toksycznym zachowaniem. Tak naprawdę, jeżeli zaobserwowałam jakieś powtarzające się sytuacje, gdzie ktoś ma do kogoś pretensje w T F dwa, to w kierunku gibus medyków albo gibus inżynierów. Wiecie, gibus, czyli nowy gracz. A dlatego, że takie gibusy na przykład nie wykonywali pracy, jaką powinni robić, czyli wsparcie dla zespołu. Jak spalisz się naprzeciwko medyka, to mogą cię ponieść emocje i zwyzywać tego biednego gibusa, jednak nawet tego jakoś dużo w grach nie widzę. A jak już widzę, to znajdzie się również ktoś, kto tego medyka obroni. Oczywiście nie mówię, że toksycznych sytuacji w T F dwa w ogóle nie ma, ale w porównaniu z innymi grami jest ich znacznie mniej. I najpewniej wynika to z tego, że ty jako gracz trochę giniesz w tłumie dwunastu graczy i póki nie grasz medykiem, to raczej nikt cię obwiniać o nic nie będzie. Sytuacja się trochę zmienia, jak pogadamy o competetive. Grałam na kompie kiedyś kilka gier i zrezygnowałam. Złym graczem nie jestem, ale błędy tak jak każdy popełniam. Coś, za co nigdy by mi się nie oberwało na casualu, dostawałam lincz na kompie. Ludzie na poważnie biorą gry kompowe. I mimo, że grałam na T F dwa Center, który nie jest jakąś super kompetytywną stronką, tylko rozgrywka sześć kontra sześć, to już wystarczyło, żeby zaczęło się obwinianie o porażki, bo już przy systemie sześć kontra sześć każde twoje potknięcie inni odczują. No jest też wiele graczy, którym się wydaje, że jak ktoś gra na T F dwa Center, to jest zaawansowanym graczem kompetytywnym, który zna wszystkie taktyki i zasady kompowe, a niekoniecznie musi tak być. I zamiast w miły sposób wprowadzić takiego nowicjusza w temat i zaszczepić nim pasję do kompa, ludzie wylewają żale i zniechęcają nowych ludzi. I nie zrozumcie mnie źle. Każdy ma swoje limity tolerancji na pewne rzeczy. Wspominam ten fakt przy okazji wyjaśnień, dlaczego na kompie możesz częściej się spotkać z toksycznymi zachowaniami. Oczywiście jak w każdej grze spotkamy również ludzi, którzy szukają przysłowiowego guza.
Nope, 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 nope.
Kogoś, kto będzie cię wyzywał, bo tak, albo szukał atencji bez znaczenia, w jaką grę grasz. Zwykle na takich trafisz. Na casualu takich ludzi wiele nie ma, jednak jest jeden tryb, który sprzyja takim toksykom. I mówię tu o trybie, w który <laughs> praktycznie w ogóle nie gram, czyli zdobądź flagę. Wydaje mi się, że przez to, że ludzie mają więcej czasu na nudzenie się, sprawia, że gra idzie albo w dobrą stronę i serwer staje się friendly, albo w złą stronę i ludzie zaczynają się wyzywać. I skoro jesteśmy przy temacie wyzwisk z nudów, to właśnie przychodzą mi na myśl serwery społeczności. Serwery z mapkami typu Minecraft, serwery z Twofortem, najpopularniejsze serwery społeczności. Jak możecie się domyślić, na tych serwerach można się czasem ponudzić.
Then I take your with the axe and put it back in.
Nope.
A przez to, że grasz z tymi samymi ludźmi, ktoś się w końcu na ciebie wkurzy i weźmie twoją grę personalnie, bo na pewno zabijasz go tak często, bo się na niego wziąłeś. Poza tym brak rotacji mapek sprawi, że ktoś się znudzi i zacznie się coś gadać na czacie, a jak ktoś gada, no to zacznie się ktoś, kto się z nim nie zgodzi. No po prostu ludzkie sprawy, które mogą pójść w dobrą albo w złą stronę. Często też na takich serwerach dzieciaki z nudów spamują czat jakimiś dziwnymi odgłosami. Ktoś takie dziecko zwyzywa i zwyzywa tego toksyka i się zaczyna. Co próbuję powiedzieć, to to, że im więcej interakcji międzyludzkich, tym większe szansa na toksyków w grze. Ale to nie znaczy, że brakuje tych fajnych sytuacji, nawiązywania przyjaźni i tak dalej, więc to nie jest tak, że demonizuję Twoforta czy serwery społeczności.
To już teraz pogadajmy o typach toksyków. Wspomniałem już wcześniej o frustratach z competitive'a, o narzekaczach na medyków i o znudzonych graczach z serwerów społeczności. Poza tymi typami zaobserwowałam również toksyków z obraźliwymi naklejkami na objektorach, cheaterów, spamerów voice chatu,
Nope.
no i oczywiście po prostu niemiłych ludzi lub tych szukających atencji czy zaczepki. No i tu ponownie, wskażcie mi jakąkolwiek grę multiplayer, gdzie tego nie ma. Tak więc czy toksyków w T F dwa jest dużo? Według mnie nie, ale to zależy od tego, na jakich serwerach i trybach grasz. Ja nie widzę ich tak często, ba, nawet na potrzeby tego filmu ciężko mi było nagrać jakieś toksyczne zachowanie, więc to też trochę popiera moją tezę, jakoby T F dwa nie było wcale takie toksyczne, za jakie się je uważa. A wy co sądzicie o community T F dwa? Może moje doświadczenia różnią się od waszych? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!